Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji i dzisiaj mamy karty Oracle Celtic Spirit Oracle Ancient Wisdom from the Elementals. Nicola McIntosh jest autorką i wydawnictwo Rockpool. Kochani, to pudełko jest wyjątkowe. Ja już na tym zestawieniu Wam o tym mówiłam, takie jakby aksamitne. Bardzo przyjemnie się go dotyka, jakbym dosłownie mchu w lesie dotykała, takiego, wiecie, gęstego. Bardzo, bardzo przyjemne odczucia. Bardzo śliczne. Tutaj troszkę się świeci, jakby część jest jak naklejka tutaj, reszta jest matowe. Bardzo fajne jest to pudełko. Łatwo się go otwiera, sami zobaczycie. Rockpool mamy. Tak jest. Tak, z tyłu już widać jakieś karty. Tutaj mamy napis. Jeżeli ktoś z Was zna angielski, chce przeczytać, proszę bardzo, zatrzymaj sobie materiał i przeczytaj. Mamy, jak widzicie, 36 kart i guidebook, czyli jakiś przewodnik. Zobaczmy do środka. O, mamy węzeł celtycki, triquetra, jak dobrze nazywam. Tutaj także z tyłu. Ok. O, i tu zawsze, jak zawsze, od Rockpool są dodatkowe informacje, można sobie pobrać jakąś aplikację. Ktoś byłby zainteresowany, to szukajcie tej karteczki w opakowaniu. <clears throat> Bardzo zielone, ciemne, zobaczcie, też boki, przepięknie to wygląda. I barwione boczki na ciemno-zielono, pięknie się komponują z tym tyłem, zobaczcie. Tyły też są śliczne, tu mamy też celtyckie węzły, też taka triquetra, tylko bardziej jakby w trójkącik zrobiona. Tak. Aha, zaraz Wam pokażę. Zobaczmy książeczkę. Książeczka też jest matowa, tak jak pudełko. Czekajcie, muszę zagiąć, żeby było bezpiecznie, tak. <clears throat> Dobra, co mamy w książeczce? <clears throat> 2022 rok, widzę, że jest publikacja. I co tutaj mamy w spisie treści? The Celtic Messengers, How to Use the Cards i potem te cards meanings, czyli no tak jak we wstępie zobaczymy sobie, przejdźmy dalej i potem każda karta oczywiście jest opowiedziana. The Celtic Messengers are here to help raise the consciousness of humanity, czyli ci przekazujący wiadomości celtyccy są tutaj po to, by podnieść świadomość ludzkości. Pierwsze zdanie, a jakie znaczne, prawda? Cudnie. What are elementals, czyli czym są żywioły.
Tak, poszczególne, też bym powiedziała te żywiolaki, bo tak nie do końca wiem, o czym oni tutaj, czy to są żywioły topowe, czy też te, no właśnie, istoty elemental beings, dokładnie, come in many shapes and sizes, czyli te istoty związane z żywiołami przejawiają się w różnych kształtach i rozmiarach. Tak, no tak, to są te istoty właśnie magiczne, związane z Matką Ziemią, z żywiołami, super. The Celts, czyli temat Celtów, The Celtic People. Skąd pochodzą, prawda? No i taki, tak troszeczkę ich opis o nich, więc to też fajne, jak ktoś nie wie, nie zna, to jest parę słów na ten temat, można się zapoznać. How to use the cards. Uwielbiam ten Celtic Knot, ten symbol, który tutaj jest. Jeżeli ktoś pracuje z tą tradycją, kulturą, tak to nazwijmy, to pewnie wiesz i znasz, i wiesz, o co chodzi. Tak, czyli tutaj takie wstępy, jak pracować, prawda, jakieś pytanka. Później mamy The Triquetra albo też na trzy karty rozkład. Super. I tu mamy the issue, the obstacle, the outcome, czyli ta kwestia ważna, później jakie jest wyzwanie albo przeciwność i outcome, jaki wynik danej sytuacji, więc fajnie. Później mamy rozkład pentagram i jeszcze mamy oczywiście Celtic Cross, czyli krzyż celtycki. Bardzo, bardzo popularny wśród tarocistów i osób używających kart. I później mamy już card meanings. Tak. I co mamy na temat każdej karty? Dosyć dużo. Jest oczywiście zdjęcie kolorowe. Zaraz zobaczymy karty i tu mamy tak, numeryczną wartość, nazwa, takie to hasło, nazwa karty jakby, później jakieś trzy hasła połączone. I tutaj mamy wyjaśnienie tego symbolu, który jest tutaj narysowany. Tak, okej. To każdy, kto będzie chciał tutaj kupi sobie, to sobie przeczyta. Nie będę tu może tego zdradzać tych tajemnic, kochani, bo każdy tutaj chciałby coś później jeszcze mieć dla siebie do odkrywania, prawda? Tu jest oczywiście wyjaśnione, czym jest ten celtycki knot, czyli węzeł, prawda? Jakie tu ma pochodzenie też. Czym jest ten symbol.
Co oznacza ogólnie ta karta, co wnosi na przykład symbol też oak, to jest dąb, co wnosi ten symbol, jakie znaczenie, prawda, ma. Dosyć dużo jest informacji, więc myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie pośród tak dużej ilości jakby, no bo to jest dużo, jeżeli chodzi o taki temat, w moim postrzeganiu oczywiście. Tak, no i generalnie później każda karta jest właśnie w taki sposób zrobiona. Jeżeli ktoś lubi temat właśnie żywiołów, tych istot związanych z żywiołami magicznymi, temat Celtów. Oczywiście tu gdzieś też się łączy <clears throat> ten temat z, jakby nie było, królem Arturem, prawda, i całym tym tematem. Już kiedyś sobie zrobiliśmy takie zestawienie także na ten temat. Oczywiście mam na myśli Avalon, prawda, więc gdzieś tak tu poczułam z tych kart też ten temat Avalon, tym bardziej, że tu Morrigan mi gdzieś mignęła też. Dobrze, zobaczmy sobie wtedy same karty i się przekonamy, co tu faktycznie, jakie tematy nam się będą pokazywać. Troszeczkę nam przybliżę znowu, ok. No i lecimy po kolei. Mamy dąb, jedyneczka. Kilka haseł, jak widzicie, poniżej. The Oak Guardian, czyli strażnik dębu. Bardzo dużo tu jest różnych tych węzłów celtyckich. Super. Tu mamy faun, czyli istota magiczna, prawda? The Maiden. Super. Czwóreczka. Gwyneth. Powiem Wam, że bardzo magiczne są. Czuć tutaj energię. No magia celtycka jest potężną magią. To jest tak silne. Kto się przekonał, ten wie, prawda? Także czuć tą energię. Powiem Wam, jak najbardziej czuję tą energię z tych kart, z tej książeczki. Także jeżeli ktoś chce popracować z tym rodzajem magii, jak najbardziej jest to fajny wstęp. No albo też stała, prawda, do współpracy. Tak. Jak najbardziej.
Tak jest. Peace Walker. Bardzo proste są, ale bardzo przyjemne. Można się skupić na tych hasłach, na tym, co ta karta przenosi, prawda? Niezwykle ciekawe są też te różne właśnie tu symbole tych węzłów celtyckich. Tak jest. Pojawia nam się Green Man, biały stag, White Stag. Tak. Nie będę tu, kochani, <clears throat> czytać i tłumaczyć, ponieważ jeżeli ktoś chciałby korzystać z tej książeczki, z tych kart, no to musi znać angielski. Tu mamy Triple Goddess, potrójną boginię, też z księżycem połączenie, cudnie. Och, uwielbiam te. Uwielbiam, powiem Wam, jestem ogromną fanką węzłów celtyckich, triquetry i ten się nazywa troszkę inaczej, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć. Och, nieważne. Jak ktoś wie, to wie, jak ktoś nie wie, będzie chciał, to sobie sprawdzi. Tak w to wierzę głęboko. Tak. Mamy kolejne. Dużo różnych rodzajów magii tutaj widzę, że jest jakby opisanych, pokazanych, więc też można się dowiedzieć parę rzeczy, jeżeli się jeszcze nie wie. Na pewno jest to ta książeczka i te karty, na pewno to poszerza faktycznie świadomość w tym kierunku właśnie tematu kultury, tradycji Celtów. Piękna sowa. The Green Fairy. Zielona wróżka. Super. O, mamy Morrigan właśnie. Się skojarzyło z Awalonem od razu, z tym obszarem, prawda, magicznym. Tak. Portal.
Super. Uwielbiam, naprawdę. Bardzo są magiczne, powiem Wam. The Pentagram. Tak. Heart Center. Jeżeli ktoś na przykład nie za bardzo zna angielski, no to tutaj te hasła na kartach bardzo łatwe są do przetłumaczenia. Natomiast jeżeli chodzi o książeczkę, no to tam troszkę więcej pracy by trzeba włożyć, ale można by wyciągnąć tak zdanie, dwa, prawda, na temat każdej karty. <clears throat> I myślę, że też jak najbardziej na spokojnie można pracować z tymi kartami. The Gatekeeper. Magiczne są, naprawdę, powiem Wam. <clears throat> Nie wiem, czy czujecie tą energię oglądając, ale jak się ma kontakt z nimi taki bezpośredni, to ta energia jest niezwykła, absolutnie niezwykła. Tak. Standing Stones. Tak jest. No, zdecydowanie fajniej jest, jak się nie wie, poczytać tej książeczce i później dopiero pracować z nimi, prawda? No, można też z tymi samymi hasłami, oczywiście, jak najbardziej. Tak. Okej. No dobrze. Dobrze, czyli tak. Widzieliśmy już karty. Widzieliśmy piękne boczki. Zmierzmy sobie może ich wielkość. Mamy 9 na <clears throat> 12 i 8, czyli dosyć duże są. Może spróbujmy przetasować. Spróbujmy je przetasować. Twarde, sztywne. Uuu, zobaczcie. <laughs> No, takie tasowanie to troszkę tutaj widzę, że nie chcą się wyginać. Wiecie, są bardzo, bardzo twarde. To nawet nie będę w ten sposób próbować, bo można sobie uszkodzić karty. To jednak w ten sposób trzeba. O, coś nam się tu chciało zademonstrować. The Gift. Zobaczcie, siódemeczka i mamy Shaman Spiral. Mamy Communication, Gift Crystals i mamy Awareness, Practice, Connection. Tak, czyli komunikacja, prezent, kryształy, świadomość, practice, czyli praktyka i connection, połączenie. No może dla kogoś coś to tutaj znaczyć będzie. No dobrze.
Ok. No w ten sposób jak się tasuje, to jest fajnie, to jest ok. Dobrze, kochani, oceńmy sobie. Twarde są superancko, więc wytrzymają bardzo długo. Nie widać tutaj, żeby cokolwiek się podnosiło, zbierało, więc to też jest fantastyczne. Te tyły są w ogóle absolutnie zjawiskowe dla mnie. Uwielbiam zieleń i te właśnie węzły celtyckie, dlatego ja mogłabym na to patrzeć i patrzeć. Nawet już tak sobie myślałam, powiem Wam, że sobie odrysuję tą kalką kreślarską właśnie ten tył, prawda, ten wzór, żebym sobie mogła gdzieś go nanieść. Tak bardzo mi się spodobał. Jakość, a trwałość 10, kochani, zdecydowanie punktów, a jeżeli chodzi o energię, no tutaj absolutnie 10. Powiem Wam, że ta energia, która bije z tych kart, jest niesamowita, absolutna magia. Aż mnie tak wyciszyło, że dosyć mało mówiłam na ich temat, bo każda, mam takie poczucie, że każda coś przekazuje. One są może niby proste, wiecie, nie ma tu za dużo jakby tej grafiki, ale jednocześnie mają ukrytą energię. Każda karta jakby jest przesiąknięta specyficzną energią, którą się czuje, kiedy się to otwiera. Bardzo fajne, powiem Wam, uwielbiam. Już uwielbiam. Na pewno magiczne, na pewno do pracy z energią nadają się świetnie. Do codziennych podpowiedzi wyciągania kart jak najbardziej też się nadają fantastycznie, więc naprawdę z mojej strony polecam w 100% fantastyczna energia, fantastyczne karty. Widać, że osoba Nicola McIntosh doskonale wiedziała, czym jest właśnie energia Celtów, magia Celtów. Widać, że doskonale wiedziała, o czym pisze tutaj, jak tworzyła, prawda, te karty, tą książeczkę, no i oczywiście też te obrazy. Polecam każdemu. Dajcie znać, kochani, jak Wam się te karty podobają, czy chcielibyście popracować z magią Celtów, tak to nazwijmy może, z tą kulturą, z tą tradycją. Czy znacie właśnie węzły celtyckie, czy lubicie? Może ktoś z Was mieszka gdzieś na obszarach właśnie, gdzie Celci jakby są znani od dawna, gdzie na przykład powstała, prawda, albo jest dalej kultywowana ta tradycja, tak to nazwijmy, na przykład Irlandia, Walia, Szkocja. No wiem, że w Anglii też troszkę, gdzieś tam w Europie też troszkę, wiem, że też gdzieś Austria, więc może ktoś z Was mieszka gdzieś w tych obszarach, gdzie nadal ta kultura jest tak na co dzień po prostu kultywowana. To jest fantastyczne. Ja zdecydowanie marzy mi się właśnie, żeby odwiedzić jedno z tych miejsc na Wyspach Brytyjskich i zobaczyć, poczuć, przekonać się też, prawda, ten Stonehenge, ten piękny historyczny pomnik, który mamy, tych kamieni ułożonych, no i inne, może mniej znane też w wielu miejscach, fantastyczne takie miejsca mocy, prawda? Więc też to się gdzieś tutaj łączy nam wszystko. Dobrze, kochani, tyle dzisiaj. Dajcie znać, jak Wam się te karty podobają, czy byście z nimi pracowali, w jakich okolicznościach, może już je macie i z nimi pracujecie. No i jak zawsze, cudownie, że jesteście i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!